Sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta R P minister Adam Kwiatkowski przebywał z dwudniową wizytą na Wołyniu. W ramach akcji pomocy Polakom na wschodzie prezydencki minister spotkał się z Polakami w Równym i w obwodzie wołyńskim, przekazując życzenia i upominki od pary prezydenckiej.
To jest kolejne miasto, kolejne miejsce, które odwiedzamy w ramach akcji pomocy Polakom na Wschodzie, akcji, którą od kilku lat realizujemy pod patronatem pary prezydenckiej. Akcji, która jest skierowana do tych naszych rodaków, którzy tutaj gdzieś na wschodzie mieszkają w tych samych miejscach, w których mieszkali ich rodzice, dziadkowie czy pradziadowie.
Sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta R P podkreślił, że jest to nie tylko akcja pomocy Polakom na wschodzie, ale przede wszystkim akcja wdzięczności za podtrzymywanie polskości.
Ta akcja to akcja pomocy Polakom na wschodzie, ale powtarzam to właściwie w każdym miejscu, że to akcja wdzięczności dla Polaków na wschodzie. To są słowa pana prezydenta Andrzeja Dudy, które on wielokrotnie w Pałacu Prezydenckim wypowiada. Mówi o tym, że Polakom na wschodzie należy się wdzięczność, bo oni rzeczywiście żyli, szczególnie te starsze pokolenia i ich rodzice w nieludzkich czasach. Oni, oni te czasy przetrwali, tą polskość podtrzymywali, często płacąc za to ogromną cenę.
W pierwszym dniu wizyty sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta udał się do Równego, gdzie odwiedził dwie polskie rodziny, spotkał się z uczniami i nauczycielami sobotnio-niedzielnych szkół działających przy polskich towarzystwach. Minister spotkał się również z parafianami w kościele świętych apostołów Piotra i Pawła. Podczas spotkań minister Kwiatkowski przekazał życzenia i upominki od pary prezydenckiej.
Chcę podziękować prezydentu Polski Andrzeju Dudy za to, że ma takich aniołów, przez których swoją e, miłość do, do Polaków przekazuje nam wszystkim. Bardzo dziękuję za to.
W trakcie wizyty prezydencki minister wspólnie z członkami polskich towarzystw złożył kwiaty i zapalił znicze na grobach legionistów na cmentarzu przy ulicy Dubieńskiej w Równym.
Dzisiejszy dzień jest taki nadzwyczajny, dlatego po raz pierwszy takie wysokie ran, rangi urzędowcy y, mieliśmy możliwość tu ich gościć. I bardzo cieszymy się z tego, że pan minister Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pan Adam Kwiatkowski, y, osobiście zaszczycił nas swoją obecnością i mogliśmy mu tu prezentować naszą działalność.
W drugim dniu wizyty na Wołyniu minister Adam Kwiatkowski spotkał się z Polakami w Maniewiczach i przekazał życzenia i upominki od pary prezydenckiej. Sekretarz stanu odwiedził Halinę Kozłową, której dziadek Włodzimierz Kijewski służył w polskich legionach i został zamordowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku.
Dziękuję za, za, za uwagę, i że do nas przyjeżdżają, що нас підтримують, що нам е, І добре, що ми відчуваємо допомогу і будемо далі провадити свою, свою роботу, як ми і в костелі, і в нашому стоваришенні.
W miejscowym kościele pod wezwaniem Ducha Świętego uczniowie polskiej sobotnio-niedzielnej szkoły wystąpili przed delegacją z Polski i parafianami.
Bardzo się cieszymy za spotkania, za prezenty, za uwagę do nas rodaków tutaj. Zawsze my jesteśmy głodni tej polskości tutaj i to nas bardzo, bardzo cieszy. Staramy się, co możemy, to robimy. Dzieci uczymy polskiego języka, tradycji. Bardzo jesteśmy pod wrażeniem.
W czasie wizyty sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta R P złożył kwiaty i zapalił znicze przy grobach legionistów przy kościele w Maniewiczach oraz uczcił pamięć pomordowanych Polaków w polskiej wsi Ostrówki. Prezydencki minister odwiedził także Aleksandrę Wasejko, Ukrainkę zwaną babcią Szurą, której cała rodzina była zaangażowana w ratowanie Polaków na Wołyniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. W ubiegłym roku pani Aleksandra została uhonorowana przez prezydenta R P Andrzeja Dudę pierwszym w historii medalem Virtus et Fraternitas.
Tutaj leżą mieszkańcy Ostrówek. Tu składaliśmy przed chwilą kwiaty w towarzystwie niezwykłej osoby, babci Szury, która tutaj przecież się wychowała, tutaj całe życie mieszkała, jest Ukrainką, a pochodzi z rodziny, która pomagała, pomagała Polakom wtedy, kiedy oni byli zabijani za to, że są, czy że byli Polakami.
Tato wskazał, gdzie mogiły. On widział, jak ubili człowiek, żonka i dziecina mała. Возле блота, там за Соколем, близко возле Соколя. А потім ще друга могила, дві паненки, сестри були. Тоже и они бегли, и их на дороге убили. И он видел. Потом они закопали их там и сказали, где поховані вони, як będzie taki kiedyś час taki, to może польські люди тут будуть. Якщо я умру, може я довго не нажию, то ви то скажіть польським людям, нехай звідти заберуть їх.
To właśnie babcia Szura pokazała dokładne miejsce pochówku, kiedy przyjechała na Wołyń delegacja na czele z doktorem Leonem Popkiem z lubelskiego oddziału I P N-u, którego rodzina pochodzi z Ostrówek.
Udało nam się w trzech, podczas trzech ekshumacji odnaleźć szczątki sześciuset osiemdziesięciu osób, ale w dalszym ciągu szukamy jeszcze prawie trzystu osiemdziesięciu. Trzeba dokończyć pomnik, który, który powinien zawierać tablicę z nazwiskami tych pomordowanych.
Minister Kwiatkowski spotkał się również z władzami miasta i obwodu rówieńskiego i kierownictwem firmy Stomil Sanok Ukraina w Równem oraz z przedstawicielami polsko-ukraińskiej firmy Modern Expo w Łucku. W czasie wizyty ministrowi towarzyszyli dyrektor Biura Współpracy z Polonią i Polakami za Granicą Julia Altyńska-Grodecka i konsul generalny R P w Łucku Wiesław Mazur.